Witajcie, witajcie. No to startujemy dzisiaj. Zrobimy sobie dzisiaj fajną, prostą zupę fasolową. Co potrzeba? Oczywiście fasola, warzywa, ziemniaki, jakiś tłuszcz, przyprawy. Fasolę dobrze jest dzień wcześniej namoczyć. Tu jest, o, tak chyba dobrze widać, tu jest jakieś pół kilo fasoli zalane wodą dzień wcześniej, no, czyli najlepiej na noc, czyli jakieś jedna część fasoli, dwie, trzy części wody, tak żeby ona była całą noc pod wodą. Wtedy się robi, napęcznieje i po prostu krótko się, krócej się gotuje. Więc warto fasolę namoczyć. Jeżeli nie namoczysz, można to trochę ominąć i <clears throat> zalać wrzątkiem, ale to trochę dłużej trzeba gotować. Czyli co? Obieramy warzywa. Dobra, jak ktoś ogląda moje filmy, to wie, jak ktoś nie oglądał, to powiem. E, ponieważ jest to zupa bez mięsa, to ja zawsze takie zupy bez mięsa e, robię tak, że na początku podsmażam mniej więcej pół główki e, cebuli i po takiej małej garstce wszystkich warzyw, czyli marchewka, cebula, czy marchewka, pietruszka, seler. I to podsmażam tak na brązowo, żeby dało to potem całej zupie trochę lepszy smak. Więc teraz podsmażamy to. Dobra, warzywa się już przypaliły, przy, znaczy przypaliły, tak mocno się przyrumieniły, właściwie to już lekko się przypaliły i tak ma być, żeby one były mocno przyrumienione, żeby dały nam fajny smak. Tak jak mówię, to jest zupa bez mięsa. Jeżeli chcesz z mięsem, to trzeba by wcześniej ugotować jakiś wywar typu żeberka, kawałek wędzonki, tak żeby się z godzinę pogotowały. E, dobra, czyli tak, jak już mam warzywa podsmażone, w międzyczasie sobie pokroiłem resztę warzyw, dodaję do garka i zalewam wodą. Ja sobie wcześniej zagotowałem czajnik gorącej wody, żeby było szybciej. Jak masz gaz albo indukcję, to pewnie to nie musisz, bo to szybko się gotuje. I dodaję do tego fasolę, tak jak mówiłem wcześniej, albo nie mówiłem, nie wiem. E, około pół kilo fasoli to było. I wrzucam to wszystko do garka. No i teraz to się ma zagoto- zagotować. Oczywiście trzeba to doprawić. Łyżeczka soli, a resztę przypraw, no to standard e, typu ziele angielskie, liść laurowy, kminek, o, garstka ziela, e, kilka listów, listków ziela, e, tego liścia laurowego, chyba za dużo, kilka listków liścia laurowego, pieprz czarny, kminek, można ewentualnie jeszcze pieprz ziołowy i to wszystko. I teraz to się ma pogotować na wolnym ogniu jakieś pół godziny, aż warzywa i fasola zmiękną. Także do zobaczenia za jakiś czas.
No dobra, słuchajcie, minęło niecała godzina, nie patrzyłem na zegarek jak zwykle i właściwie zupa jest dobra. E, fasola zmiękła, więc może być. Natomiast ja lubię taką zupę zawsze, jak jest taka lekko zagęszczona. Można zagęścić mąką, ale ja robię inaczej. Po prostu biorę część fasoli, a tam z tymi warzywami, jak tam wpadnie, do blendera i robię taką, ja po prostu rozdrabniam. Wyłączę, żeby nie hałasować. No i wyszła mi po zblendowaniu taka masa półpłynna. To po prostu dodaję do zupy. No jak mówię, ja lubię taką lekko zagęszczoną. Jak ktoś lubi taką rzadką, to może pominąć ten etap. O, i teraz mamy taką zupkę już lekko, lekko zagęszczoną. Można tu wypłukać resztki. I teraz sobie na koniec doprawiam majerankiem. No, fasolówka bez majeranku to dla mnie traci sens. I czosnek. Majeranek i czosnek zawsze daję na końcu, żeby nie traciły smaku w czasie gotowania. Dobra, zupka sobie dochodzi, a ja jeszcze na sam koniec robię jedną rzecz, czyli drugą główkę cebuli. Na koniec podsmażam jeszcze na tłuszczu. Dobra, cebulka się przysmażyła już fajnie na złoto. I teraz po prostu wlewam wszystko do, do gotowej już zupy. Dlaczego tak? <clears throat> Dlatego, że pamiętacie, na początku go, podsmażałem cebulę z warzywami, ale ta cebulka podsmażona na początku daje zupełnie inny smak niż ta podsmażona na końcu. Dlatego na końcu zawsze dodaję troszkę. A, jeszcze gorąca płyta jest. Dobra. Na końcu podsmażam jeszcze trochę cebulki. Dobra, spróbujmy, jak to smakuje teraz. Słuchajcie, <clears throat> zupa rewelacja. Jak widzicie, najprostsza zupa pod słońcem. Wystarczy przez fasolę wcześniej zamoczyć, wrzucić i niech się gotuje. I teraz jest tu zupa bez mięsa, a jak ktoś chce z mięsem, tak jak ja na przykład, można sobie dorzucić troszkę kiełbaski albo jakieś wędzonki na talerz i już masz zupę mięsną. Także dla każdego coś miłego. Słuchajcie, smacznego, gotujcie, piszcie, komentujcie. Smacznego i do następnego.